Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do kolejnego odcinka z Conan Exiles. Jest ze mną Bloody Plageusz i kontynuujemy naszą przygodę.
Ju!
Tak, jesteśmy już naprawdę daleko od naszego domu. Jeszcze nigdy się tak daleko nie zapuściliśmy.
Dokładnie.
Dzisiaj jesteśmy na terenie alienów. Byliśmy już w wężowym mieście, a teraz jesteśmy na terenie czysto alienowym. I pytanie, to, to, to jest dosyć ciekawe, ciekawa sprawa, bo nie wiadomo.
Ej, te psy z ziemi wyskakują, zauważyliście to w ogóle?
No.
Tak, nie wiem, to jest w ogóle siedziba psów. One właśnie tutaj się narodziły. I tutaj zginą.
Bo to jest schronisko takie duże.
Tak.
Ja się kręcę.
Co nie?
Ta.
Ej, zobaczcie ten posąg, chodź pod...
Wow, posąg aliena.
Ej, patrzcie, po prawej...
Ej, tam coś jest, tam coś jest.
Gdzie jest posąg aliena?
Coś tam biega pod tym posągiem.
Oj, rzeczywiście.
Tam coś biega.
Gdzie?
Coś tutaj, coś biegło i zas...
E, boję się trochę. Po prawej coś biegało i no zniknęło.
schowało się w ziemi chyba.
Dobra, to jak coś... To ani to nie był ten skorpion?
No bo to jest góra i on spadł w dół.
A, spadł w dół. Co to było?
Jest!
Skorpion,
Ale
Skorpion!
mówiłem.
jaki szybki!
Jak mnie wystraszył. Jak mi sieknął.
Dobra, słabe są.
Skorpion tylko.
Nice.
Skorpion. Ale przestraszony, zobaczcie, tak wyglądały te alieny jeszcze kiedy tu żyły.
A tu jest dziura w murze.
Mhm.
I tam ogień się pali gdzieś na środku.
Może tak, może nie?
Normalnie jest taka wielka
Kurczę, to będą
O, chodźcie, oj,
pochodnia.
kosmici, stary.
faktycznie, tam ogień się pali.
Ale tu są takie, widzisz, to są e, takie wioski jakby rozbite, których jeszcze nie widzieliśmy w ogóle. To jest ciekawe.
A nie da się wejść, bo skały są
O, no dobra.
Chodźcie, okrążymy to po prostu z tej strony.
prześwitujące. Patrzcie! Ej, widać mnie? Patrzcie. Skradam się, jestem skałą.
<laughs> Kucnij.
Właśnie kucam.
A, no to
<laughs>
<laughs> Jesteś częściowo w skale.
widać cię.
Widać tylko główkę. Potwory, ale potwory mogą nie zwrócić na to uwagi. O, tu jest ładne miejsce.
Widać tylko główkę. Ej, ty, ty patrz, widzisz, to się jakby... Widzisz to? Jakby taka...
No widzę, widzę, jakby się...
No, coś świeci.
Emanuje z tego energia taka.
To nie?
Ło, to jest
Ciekawe.
Ej, tam jest zejście, to jest pod spodem coś.
portal.
Tak, po, to jest o jakaś po drugiej stronie.
Mm,
Może to jest to
Tak samo jak tam.
Przejście.
miasto w końcu. To jest jakaś świątynia, go na dół.
O nie, chodźcie. Jak wysoko.
Mówię, chłopaki, to jest... Jak padniemy, to padniemy, nie przejmujemy się tym.
No dobra, trudno. Ale postarajmy się nie paść, co nie?
Idziemy na całość, naprawdę. No tak, staramy się nie paść, ale idziemy na całość.
Ej, tutaj, tam jest jak ogień się świeci. Ja bym tam poszedł. Uwaga, skorpiony. Te są jakieś bardzo szybkie, co nie? W sensie niby to są chyba zwykłe skorpiony, ale po prostu strasznie szybko biegają.
Szybsze. A zwykłe pierdy normalne.
Mamy? Tak, to zwykłe pierdy są. Luz.
To co? A to jest pochodnia, dlatego tak świeciło dziwnie.
Ej, ale może to jest jakieś wejście.
A, my portal, portal! Portale to ty masz na dupiu.
Ej, tu jest jakieś wejście, nie chcę ci nic mówić,
Jest przejście pod tym, pod
Ej,
diabeuu, ale tu jest jakieś wejście.
pochodnią.
no widzisz, patrz, w ogóle jakie tam są konstrukcje, takie jakby fundamenty takie dziwne, widzisz?
O, o!
Jest wejście? O, w dupę.
Jest brama jakaś, ale chyba zamknięta.
Zamknięte. Ale to może w jakieś gdzieś indziej jest otwarte.
Oni tu mieszkali, pozamykali drzwi.
Sprawdźmy pozostałe.
Bo to są wszystko chyba przez kosmitów pozostawiane te rzeczy.
No, to ten. Chyba tak. Chodź, sprawdzimy
Te wszystkie
Tam
pozostałe, bo
czarne budowle.
są jakieś budynki z drewna wokół wioski.
No właśnie o tym mówię, no takie rusztowania są.
zaraz tam pójdziemy.
No, no.
O, faktycznie tam są rusztowania, ale beka. A sprawdźmy, czy...
Tam wcześniej też były jedne rusztowania.
Sprawdźmy, czy tutaj, sprawdźmy, czy tutaj jeszcze jest otwarte. Może tutaj z nich jest otwarte, co nie? Tak myślę.
Może. Możemy patrzeć po drodze.
Nie, tu też jest zawalone jakby.
Takie bo...
Jakby...
Chyba wieśniaki tu mieszkają, wiecie, bo są po te.
Jakiś inny gatunek wieśków.
O, wilkołak! Kolejny wilkołak!
Wilkołaki?
Ej, ciekawe, czy to poga- on jest może do pogadania znowu.
Nie, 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 nie. Tylko jeden N P C jest zawsze do pogadania. Na mapie. Gdzie masz wilkołaka znowu?
Aha. Tam jest chodzi, tam po lewej. Skorpion, za tobą.
Macie pozdrowienia od Michała.
Dzięki.
Ej, dobra, Plagus, zestrzel go, zobaczymy, czy jest agresywny.
Ciekawe, czy on jest agresywny.
Zestrzel go.
Strzelam.
A tu jest.
Biegnie!
O, jest.
O, jest
Run!
Zdecydowanie jest agresywny.
agresywny, jest agresywny, jest agresywny.
Zdecydowanie.
Diabeł!
Strzelaj do niego. Agruj. Dobra, lejemy go.
O, ale słabeusz, kurde.
Leży! Easy jest.
Też
No, mnie sieknął jedną czwartą życia.
Co on tam ma? Nic w środku nie ma. Serio?
No.
Bo to masz mało vitality. Z niego nic nie leci.
Ha.
Nic nie leci z niego.
To są tak jak... Są z niego jak, jak te e, to są.
Gorzej jak człowiek. <laughs>
No.
No są jak szkielety.
To jest jakiś obóz, sprawdzę, zajrzę.
To jest tego wilkołaka obóz.
Ale pusty.
Czekajcie.
Wilkołaka obóz?
Ty, no tu są... To jest taki wielki ten most zwodzony. Tu się da wejść, chodźcie tutaj.
Ale jak, jakby... Chodź mostem, chodźcie mostem zwodzonym. Ej, ale
No to chodźcie tutaj, jest
Tam jest
to jest jakby...
przejście.
wejście do tej świątyni jakby.
No to chodźcie, chodźcie tym mostem zwodzonym, ale tak jakby teren jest opu-. Uwaga, są ludzie.
Gdzie?
Okej, są wieśniaki.
Tam. Bo tu jest...
To chodźcie na górę, ja będę do nich strzelał.
O, tam, idą, idą. Poczekaj, zabijmy ich może. No tu idą.
No ktoś zablokował się chyba, a nie, odblokował się. Nie wiem, idzie, nie idzie, nie, on nie umie wejść tutaj.
No niektórzy nie żyją w ogóle ci ludzie.
Ej, zobaczcie, jak to wygląda epicko.
Jakby może wilkołaki ich powybijały.
Może.
Jak to wygląda. Ej, faktycznie niektórzy są martwi.
Aż tam trzeba by było przeskoczyć, nie?
Ty, no są zastrzeleni normalnie.
No, jakby ktoś tu
Skaczesz?
Ja spróbuję
Próbujemy?
był.
skoczyć, weźcie się przesuńcie.
Czekaj.
Kawałek do tyłu.
No. Odsuń się, Bloody.
O nie! Pół metra brakuje.
O kurde, te, tyle, mo
Pomóżcie mi!
Dobra, próbujemy.
tyle z mojego skoku.
O, ja sobie prawie zrąbałem się.
Dobra, chodźcie, powalczymy trochę z tymi ziomeczkami, póki biją, co nie?
No jednemu to się dupie roz...
O kurde, ale mnie trzasnął ktoś. Ja muszę być ostrożny teraz, bo kiedy od...
Wilkołak mnie goni!
Pierdzielisz.
Ważnie! Może oni się zmienili w wilkołaki.
Może to jest miasto wilkołaków, po prostu.
Może. O, uciekłem na górę i luz. <laughs>
Stygijski łucznik, ale to są Stygijczycy, tylko trzecie levele, to jest przypał.
Tu jest pan, pan wilkołak, gdzieś się schował.
Ja go zaraz dobiję. Najgorsze jest to, że mi się laguje i ja nie widzę, jak oni mnie biją.
No, to może być trochę utrudnieniem całe życie.
Im się dupy w ogóle bugują.
<laughs> Dobra, jestem, udało mi się. O, tu jesteśmy bezpieczni.
E, tu jest wilkołak pod nami, wiecie? I dwóch typa.
Tak?
O, rzeczywiście, no.
No dobra, to wilkołaki ten. To może być jakieś miasto wilkołaków.
On nie jest dobrze.
Ej, po drugiej stronie jest fajne wejście. Widzisz to? Plagu diabełu?
No, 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 no i to jest chyba to główne.
Tam jest fajne takie ten. Hmm?
No i tam się da wejść na górę. To idziemy, go.
No, bo oni się tam pobugowali, także teraz.
Uwaga, jeden biegnie.
Gdzie?
Z dzidą, tutaj w krzakach się ukrył. O, za plaguszem.
A jest, rzeczywiście jak się czai pierdzielony. A, dobra, teleportował się.
Kubaniec.
Ty, jaki kogut, ty, patrzcie!
A, niestety.
Jaką czachę ma.
Widzę, widzę, widzę koguta, widzę koguta. Co to jest, wojownik? Wojownik.
Ta.
Ładnie, pięknie leży.
Leży.
Zepsuta jest drabinka i się nie da wejść wyżej, wiecie.
O cholercia.
Serio?
No.
Dobra, to chodźmy tutaj po prostu wejściem, tak jakbyśmy szli normalnie.
Możemy tak spróbować.
Eee, w ogóle macie jakieś jedzonko, bo mi się pomału kończy.
Coś tam jest.
W sensie mógłbym...
E, z nich wypada siekane pieczyste czasami.
Tak, ale mógłbym...
Tak?
U... Ja mógłbym upiec, tylko byśmy musieli ognisko zrobić jakieś.
Dobra, nie ma sensu. Daj, daj mu jedzenie.
No ale to głodny jestem, no.
No to daj mu jedzenie i ten.
Aha, jak masz
Ale
Masz coś, Plagus?
jedzenie to...
kto mu da?
Ja ci mogę dać.
Jak masz trochę, to daj mi, bo muszę się najeść. Dzięki. Dziękuję.
Bieda.
No bieda, bieda.
Tam są w ogóle melony.
<clears throat> Tu jest arena jakaś.
No właśnie o tym mówię, patrzcie.
Może to jest arena niewolników, o którą
Wow.
Ale ładnie.
szukamy od zawsze.
No.
Ej, to może tu będziemy organizować zawody
I
Ty, no to nie jest głupie.
niewolnicze.
wilkołaki dwa się biją w środku.
Pierdzielisz.
Znaczy stoją obok siebie, a już się na siebie nie patrzą.
Chodźmy na górę, chodźmy na górę.
A tu...
Ej, może tu będziemy organizować zawody w niewolnicze. Powiem, że zbudowaliśmy to.
Wioska. Ta, no. Trze- trzech typa. Czterech.
O kurde, jest dużo ich.
Ty, typo.
Chodź, wejdź tutaj.
Dobra, właśnie na tą, właśnie na drabinę.
Właśnie na to. Będziemy parować ich, parować. Idą, idą niektórzy. Uważaj, idą. Diabeuu, przygotuj się do parowania.
Weszli? No to go.
O kurde, ile tu, ile ich tu wszedło. O kurde! A spadłem! Dobra, tutaj może być. <laughs> Niewiarygodne.
To są jedynki, także spoko.
Co się... Tak, co się wydarzyło?
Piotruś, dasz radę?
Dobra, idę wam pomóc już. O kurde, nie, wilkołak.
Dobra, leżą. Koniec.
O nie, muszę gdzieś wejść.
My ich wybiliśmy już jak coś, także uciekaj tam.
Ej, wilkołak mnie goni, musicie mi pomóc. Mam problemy z wilkołakiem. Tutaj. Widzicie mnie? Po drugiej stronie jestem.
Biegnij na górę.
Weź obkrążaj i biegnij na górę po prostu.
No ale jak mam...
Skrzynka!
O kurde.
Gdzie? Na górze tam?
Wow, mięso tu jest, siekane pieczyste i sześćdziesiąt sześć kory.
No mi też z ludzi wypada siekane mieczyste. Wracam po ciebie, Blady. Gdzie ty jesteś?
Już idę, już idę, już idę, już idę.
A tu, dobra.
A nie, to jest mięso dziki, pieczony
Po prostu
Dawaj tego typa zjedziemy.
steak.
ja, ja się boję...
Chodź tu.
Tak zjedziemy tego wilkołaka?
Nie, nie, tego łucznika.
Nie, bo wilkołak tu też mnie, na mnie się gdzieś utegował.
A już chyba się zblokował, bo go nie widzę.
A, jest tu wilkołak!
Go z nim! Aj, tankuj go. Ty masz więcej żywotności i tarczę masz.
Dobra, tarkuję go.
Bigo!
Uff.
A dobra, nie ma tak, nie jest tak źle z tymi wilkołakami. Bałem się, że
No nie, nie są jakieś
Nice.
będzie gorzej.
strasznie O P.
Nie, ja się po prostu byłem przerażony, jak on tam mnie biegnie, taki wilkołak, to nie widzę, że nie jest, nie jest tak źle. Trochę sku... A, mogę to wziąć.
Uff, no to mamy arenę i wejście do świątyni.
Czyli co, mówicie, że tutaj organizujemy bitwę niewolników? Mi się
Dlatego będzie się
No
wydaje, że to
trzeba tu dostać.
pewnie.
doskonale miejsce. <laughs>
Ja się muszę zregenerować trochę.
Najgorzej będzie się tu dostać, a reszta to już z główki.
Dobra. Coś tutaj na górze ciekawego było, jak tu chodziliście po tych drabinkach?
A raczej nie.
Chodźcie gdzieś tam dalej jeszcze pójdziemy zobaczyć, co tam jest.
No ja tu się biję z archerami.
Chodźmy na arenę. I do wejścia.
No, i tu jest kowal znowu. Tu jest wejście.
Ej, ale zauważ, uwaga, jest nosorożec też, to nie, nie, nie
Ale
No tu masz po prawej,
denerwujcie go.
to jest już ten zwykły chyba tym razem.
Bloody. A to ty jesteś diabeł.
To ja, no.
E.
I co, strzelałeś do mnie?
Nie.
Dobra, tu jest jakaś wejście do świątyni, wygląda jak. Ja bym zajrzał.
No. Trzeba tego wilkołaka wybić, pamiętajcie o tym.
O, idzie tu jeden. Ale oni nie są tacy silni, myślałem, że gorzej z tymi wilkołakami, szczerze mówiąc.
No ale on dużo bije. On jest słaby, ale dużo bije, wiesz?
Hmm. No to ale jak dwóch na niego wejdziemy.
Tych dwóch, dwóch kowali tu jest w ogóle X D.
No jest, dwóch kowali.
I dwóch zablokowanych, żeby było śmieszniej. Czyli to jest blacksmith i to jest smelter.
Nice. No i tak ich nie zabieramy, nie?
A czym, od czego jest smelter? Od czego jest smelter?
Od przepalania.
Przyda mi.
Przepalacz.
Kiedyś smelter by mi się przydał, co nie?
My też nie mamy. <clears throat>
W ogóle struś mnie zaatakował, no co za strusie. Strusiu, idź sobie stąd.
E, wilkołak.
No znowu skrzynka. O nie! Spadłem z muru, jakim cudem? Tu jest ich sporo.
Wilkołak.
Yy, tych wilko... O Jezu, mnie też bije.
Idę pomóc.
Ale panowie. Pada. Dobra.
Mam jeden, nie leży.
No nie gadaj.
Jeden leży.
Nie, uciekłem, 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 uciekłem.
Drugi, drugi, dwóch jest ich, dwóch naraz jest. Trzeba odsunąć się, jest dwóch naraz wilkołaków, no.
Uciekaj na górę. Uciekaj na górę, bo ja padnę inaczej.
Dwóch naraz wilkołaków jest. Chowamy się na górze.
Piotrek, nie strzelaj tylko do mnie. Co było w skrzyni? Strzały tu masz.
Byle, byle co.
Jest, dwa wilkołaki są na dole sobie chodzą, jakby nigdy nic. I jest chyba...
No tak, a jeden jest sporo bity ode mnie dostał.
Ej, i jest chyba wejście do jakiejś świątyni, chociaż może nie...
No tak, to jest świątynia.
Dobra.
Z tymi wilkołakami będzie przypał. One są silne.
No ja je zestrzelę zaraz.
One są silnie dabi, nie są silne, bi-, silnie biją.
Biją dużo bardzo, no.
No, o tym, o tym mówię właśnie.
Stańcie gdzieś w miejscu, żeby one się zatrzymały.
Naciśnij E, aby użyć. Ej, jakąś notkę znalazłem.
No ja to się nie ruszam.
Halo, chłopaki.
Ja się nie ruszam.
No to nie wiem, kogo agrują.
Ciebie. Nie, diabeła.
Chodzą jak głupio po prostu, a ja stoję w miejscu. Ja się nie ruszam.
Ja też się nie muszę.
Strzelasz do nich? Udaje ci się?
Tak, strzelam, ale lagi są na strzałach okropne.
No widzę. Ale też się nie ruszasz, nie? Już się nowe respią, patrzcie z tyłu.
No nie, stoję sobie.
To jest co wybiliśmy. Strasznie wolno mi się H P regeneruje w ogóle, wow.
Nie no, strzelanie do nich nie ma sensu. Oni w te, te strzały się lagują w ogóle.
To idźcie, próbujcie ich zabić, bo mam samo H P na razie.
A ty ile masz H P?
No teraz połowę.
O, kartka.
No ale pamiętaj, że ja mam mniej vitality na przykład, co nie?
No dobra.
A jest ich dwóch tutaj, no to tak.
Dobra, stajmy w takim miejscu. Weź sobie na pierwszą kamerę, stary.
Ej, tutaj, patrz.
Weź sobie na pierwszą kamerę i spróbuj ich tak bić, żeby oni ci nie trafiali. Czekaj.
Ale ja mam krótką, ja mam krótkie ostrze, ja mam krótkie ostrze, wiesz?
Dobra, ja mam dzidę, ja mam dzidę. Posuń się.
Biją. O, sorry, chyba uderzyłem ciebie przez przypadek.
O, dobra, bijemy. Tak jakby oni nie mogli...
Tu można byłoby ich zestrzelić. Plaga?
Jakby oni... No Piotruś, tu się idealnie ustawili.
Patrz, trzech jeszcze jest.
Ile ich tu jest? Ja pierdzielę.
No, trzech ich się narąbało.
O!
Ej, idźcie sobie, panie wilkołakowie.
No ja nie trafię.
Do widzenia.
No jednak nie są takie słabe. Nie wiem, czy to nie są jakieś lepsze wilkołaki, wiecie?
No, masakra jest po prostu z tymi wilkołakami.
Czekaj, tego spróbuję.
Próbuj go.
On się zablokował.
Dajesz radę?
Tak średnio. A nie, on jest zablokowany.
Jak cię uderzy, to ile ci
Dobra, jeden leży.
Kurde.
O w dupie, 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 no.
Tak mocno biją? Tak mocno biją? Ile biją?
Czy no ja, no mnie dużo razy uderzył tamten wcześniejszy. Ja mam teraz jedną trzecią H P, jedną czwartą. No jedną czwartą.
Dobra, został ostatni już tylko.
Dobra, to pięknie. Czy wiesz, jak dojdziesz, to go w sekundę zbałamucisz, więc nie ma problemu, nie? Ale to musielibyśmy wszyscy na niego z nożami wyskoczyć, wiesz, o co chodzi.
Znalazłem jakąś kartkę i ją czytałem.
Ja też czytam tą kartkę.
Co tam było?
Ko- kocham konie was pozdrawia. <laughs> Kluczek też was pozdrawia.
Dzięki, dzięki.
Uuu.
<laughs>
Kurde, znowu mi się żelazo kończy. I nie będę miał jak miecza naprawić.
Zabiłem go!
Leży?
Macie jakieś, macie, macie jakieś żelazo znowu?
No mam jeszcze jedną szóstkę, ale ja wtedy nie naprawię sobie te rzeczy.
Nie. Idziemy do...
Ale już ci się w ogóle miecz kończy.
Hmm.
Dobra, trzymaj, bo ja mam dzidę, to jest przesady.
No mówię, już nic nie, nie naprawiam, tylko ten miecz, to nie, żeby po prostu dało się ten coś zrobić.
Tej jest tu skrzynka. No, dobra, kora znowu. Nic ciekawego.
E, też nie ma wejścia.
Nie ma wejścia.
Kurde.
Smuteczek trochę.
Ale ładnie wygląda.
Szkoda, że fajnych rzeczy tu nie ma w ogóle, nie?
No niestety, gdzieś jeszcze podobno pisali mi. Nie wiem, czy w tym wężowym mieście nie ma fajniejszych rzeczy.
No wiesz, że oni mogą ściemniać, nie?
No, ale oni piszą cały czas o tym mieście z tym, tym środkowym, mi się wydaje. To najtrudniejsze miasto jest, no.
Mhm.
Tam są te wielkie wampiry i wszystko. Idziemy na zwieńczenie tam zobaczyć?
Dobra, no nie wiem. No to możemy zajrzeć do tego,
Przejść przez to miasto? O kurwa,
No ja bym
do tego miasta.
wilkołaki.
powoli wrócił, bo kończy nam się metal, kończą się strzały.
Wszystko się kończy.
Wszystko się kończy, właśnie.
To co, idziemy dalej wzdłuż i wracamy?
Jest bardzo dużo wilkołaków. No.
Chodźmy dalej tam wzdłuż, o tam.
Ja sobie, ja sobie wezmę z tego seta po drodze.
No to go set.
O, dobry pomysł. O, chodźcie tędy, tędy chodźcie.
Idealnie.
Tu jest jakaś taka szczelinka elegancka.
A chodźmy tym, no chodźmy tym wyjściem, co wyszliśmy, mi się wydaje, bo tam jest bardzo...
A nie lepiej tędy? Chodź, chodź tędy.
A tam jest drugie wyjście, chodź.
Chodź tędy, będzie lepiej. Gdzie jesteście?
Aha, ty tędy jesteś, dobra.
Tutaj. Ej, halo, halo, gdzie wy sobie poszliście?
Tu biegniemy za tobą.
No ty gdzie jesteś?
Gdzie poszliście?
Za tobą, bom.
No właśnie tam.
No idziemy, idziemy.
A, no taką kółko zrobiliście. No dobra, chodźcie, chodźcie, bo to jest... Patrzcie, oglądajcie mapę, bo mapa wszystko pokazuje. Ja mam wrażenie, że czasami nie patrzycie na tę mapę. <laughs> No to, no to się cieszę.
Przecież idziemy dobrze.
Wilkokłaki.
Y, tu obozy są po lewej jakieś.
No możemy też trochę metalu zabrać rzeczywiście.
Typy żyją z tymi, z wilkołakami na raz.
Chociaż mi się
Źle.
Bo to są Stygijczycy, mi się wydaje, że oni się po prostu zamieniają, tak jakby to było takie coś, że
wydaje, że jeszcze będzie.
Może się
A,
się ich krewni
zbugowali.
że oni...
zmieniają.
Tak, że oni mogą być... A właśnie, można być...
Nie, że nie wszyscy pewnie.
A można... A można być tą rasą z tych Stygilijczyk i wtedy zamieniasz się w wilkołaka?
Stygijczyk? Znaczy można, bo się chyba nas gonią, chłopaki.
Hmm, pewnie nie.
By the way.
Ja uciekam na górę.
W ogonie z wilkołak jest jeden. Tutaj chodźcie. To jest dobre ten. Diabeuu, zaraz go możemy pojechać, tylko ja muszę staminę załadować.
No spoko.
I na niego zeskoczymy, to go dojedziemy.
Ja mam ten pionkowy mieczyk, także można.
Uciekłem na górę.
Dobra, tutaj patrz, zaraz na niego zeskoczymy i go do, dowalimy.
Końcóweczkę.
Ej, ale ten wiadukt jaki jest wielki, patrzcie.
Jakaś marzenka biegnie.
Dawaj, chodź teraz, dawaj.
Kawał wiaduktu.
Musimy go trzepać, Bloody, zablokował się we mnie. Dobra, leży.
Masz, widzisz? Sam go żeś dojechał.
Ej, ty mnie pijesz, halo!
O Boże, przepraszam! Ja cię kręcę,
<laughs>
Co za wariat, no!
przepraszam.
I jeszcze masz, masz, ty masz.
Nie, bo kurczę, bo tu niewolnik gdzieś biegał i mi się pomyliło przez chwilę z tym niewolnikiem.
No, marzenka taka biegała, no.
No. No dobra. Gdzie pobiegliście?
No tutaj zbieram sobie metal.
Metal jeszcze po drodze pewnie będzie, więc akurat nie chcę...
Ta, tylko tak sobie taktycznie zbieram.
O, to jest ładna, ładnie wyglądająca droga w sumie.
No, let's go.
No i tu jest te całe przejście.
Zrobimy, yy, cała wyprawa, to zrobimy takie ogromne kółko wokół wszystkiego.
Patrzcie, tu ten wiadukt się kończy niby.
Że ten e, most, most tam czegoś tam.
No, może czegoś tam, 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 tu, tu się kończy teraz.
No to musimy iść bardziej w tę stronę. Dobra.
Wow, jakie tu jest zabudowanie, jest oaza. Cudnie, ładnie, no.
Znowu?
O kurde, ale ładnie tu jest.
Tak czysto.
No, chodźcie zobaczyć na tą oazę, jestem ciekaw. Skaczemy?
Ja skoczyłem. <laughs>
No, go. Trochę zabrało, ale żyjemy. Easy.
No, żyjemy. No, ale trochę zabrało, fakt.
<clears throat> No w sumie skoczyliśmy troszeczkę z wysoka.
Tu jest drugi jeszcze, jakby było kilka tych przejść.
Skorpiony.
Gdzieś tam musiało być skrzyżowanie.
Skrzyżowanie?
Ej, a Plageusz, to jest ten most wiary, przez który ty możesz, po którym możesz chodzić?
No pewnie ta, na pewno.
On się, on się ciągnie przez całą mapę, most wiary? Ej,
Właśnie nie, on się
No to wychodzi.
zlagowało mnie.
zepsuł.
Zlagowało mnie.
Mnie też troszeczkę, jest
O, a
Spoko, stoicie w miejscu.
oaza.
Mnie też laguje.
faktycznie, a on jest, on jest taki chyba zepsuty troszeczkę.
No, trochę się zepsuł.
Troszeczkę tak, troszeczkę.
Ale widzisz to, Plageusz?
Tak, i tam brakuje paru cegiełek ledwie.
No.
Nie, czy czyste giełki, wielkie mi rzeczy.
Plageusz, to to jest właśnie ten most wiary. Dobra, chodźcie tutaj, napełnimy buk... A nie, nie można napełniać bukłaków, no tak.
Ja mam jeszcze jeden bukłak, także.
Napijemy się, no.
<clears throat>
Ja wziąłem dwa ze sobą.
Luz, chodźcie, chodźcie do dolinki.
Tam jest skorpion.
No widzę, no dlatego chcę go właśnie przy, przytulić.
Ja, bo tutaj na ryło skoczyłem.
Tulimy!
No jest, pięknie.
No i pięknie, panowie, w sumie obeszliśmy całą e, wyspę i wszystko dookoła.
Tam jest wodospad szczęścia, patrzcie.
Ej, nie mogę tego pić. O, mogę, uff, udało się.
Ja mogę. Zostało nam tylko e, spaczone miasto, na to wychodzi. I jakieś jaskinie pojedyncze.
No.
No, tam mi się wydaje, że jeszcze w...
Znaczy wciul pojedynczych jaskiń.
Jeszcze będę, ja na pewno będę zwiedzać ten, y, siedzibę w Dolinę Węży.
W ogóle zauważyliście, że możecie biegać pod wodą?
Założyłem.
No, bo to jest w sam raz głębokość, że masz po oczy.
Bo jest płytko.
Lol.
<laughs> Ale głupie.
Idealne miejsce.
Możesz pić wodę i biegać po oczy.
Wiesz co, bo mi się wydaje, że w tym wężowym mieście jeszcze jakieś tajemnice na pewno są, bo tam w sumie krótko byliśmy.
Możliwe.
Tu jest tajne przejście. Patrzcie. Uuu.
O, faktycznie tajne przejście.
Ja możemy iść tędy, bo to jest...
Ej, chodźcie, a tam jest wodospad, zobaczcie.
Spooky.
A zobaczcie to na lewo. Patrzcie, jaki tam jest wodospad, chodźcie tam.
Tajne przejście i też...
Hmm?
Uuu, tu jest woda dalej.
A ja chcę zobaczyć wodospad.
I strusie.
I strusie, i piesek. O, co to jest?
I wodospad.
A nie, to nosorożec, przestraszyłem się.
<laughs> A to jest zwykły tym razem.
Jeju.
E, tylko, że tu na dole wodospadu to tak nie ma wyjścia za bardzo, to ja wracam do was.
Tak, tak.
No to chodź.
No chodź, tutaj jest, tutaj mamy nosorożce. Uwaga, hiena cię goni. Uważaj, bo hieny są silne.
Ej.
Ej, a tam nie ma jaskini przypadkiem jakiejś? Ja bym tam podszedł jakoś tak umiejętnie, żeby...
Możemy podejść.
Bo tam jest, uważaj, tam jest dużo do nosorożców.
A wy poszliście do tego wysokiego, tak?
Mhm.
Wodospadu. Okej.
Ej, patrz co tu jest, jakiś, jakby, jakiś gościu leżący. Posąg leżącego gościa.
Tak?
No.
Gdzie?
Może to jest posąg opalającego się turysty?
No tu na górze, musimy tam dowejść tylko jakoś.
Po lewej stronie się da wejść.
O, w dupę, rzeczywiście, taki wielki.
No.
Tylko jest nosorożec szary.
Tylko nosorożec jest. To jest ten zwykły?
No ale to jest zwykły.
Dobra, to go dolejecie. Uwaga, żeby pozostałych nie zdenerwować.
I nie tylko on. A, bo to spadł ten posąg z góry chyba, wiesz?
No, to jest zwykły, faktycznie.
No.
No, tu jest jego kawałek i drugi kawałek leży. I bariera świata też tu jest.
Jakie buty?
On się złamał w pół.
Gdzie jest bariera świata? A tam wyżej trochę. Ej, a, a co to jest za jaskinie tutaj?
No tu niżej też ją widać już.
Nie można tam wejść? Po drugiej stronie.
No właśnie tam jest
To jest koniec
A nie.
ściana świata.
świata.
Ściana jest, a wygląda klimatycznie.
Ale tu pod wodą już, już nie ma. Znaczy tu.
Płyniemy?
Ja idę,
<laughs>
Ale to, to nie wygląda, jakby coś było, nie?
idę, idę.
To tak jakby było po prostu...
No nie, nie wygląda. To takie dolinka taka fajna.
No.
Dobra, to chodźmy wzdłuż może.
A to znowu płytka na oczy.
Po lewej ściana świata i bardzo dużo posągów.
Patrz i posągi. O, strażnicy tego miejsca.
I to są wszystko kosmici, widzicie to?
No.
No.
Ej, patrzcie w ogóle, co to za
Tak samo te na środku mapy.
Wow!
dolina jest.
Co to jest sawanna jakaś?
Co tu jest? Czarny noso.
Ale jaja.
Co to jest za dolina?
Ale ładna.
Ej, ładnie tu jest.
Nosoronki.
To jest dobre miejsce w ogóle, żeby obóz rozbić.
No, oprócz tego czarnego nosorożca to rzeczywiście.
Czarnosorożec jest silny.
Tak, tak podobne do białego.
No nieźle. Wygląda naprawdę bardzo fajnie.
No, bardzo ładnie tutaj jest.
No.
Zajrzałbym do tej oazy na środku, bo to wygląda, jakby jakieś rusałki tam miały mieszkać czy coś.
Rusałki będą na pewno.
To co, zaglądamy? Ej, słonie, uwaga na słonie.
Słonie są.
Słonie są ten.
Uuu.
Ej, Plageusz, to zaraz gdzieś będzie to miejsce, gdzie nas słoń gonił, pamiętasz te czasy?
Na pewno.
No. Ej, patrzcie, jest lwa, lwia skała! Tutaj był król lew.
To jest Simba, patrz, ej, to rzeczywiście to wygląda identycznie.
No.
Nawet jest, patrzcie, oaza pod spodem.
No. Co nie?
<laughs> Ej, to jest identyko jak, jak z królowa.
To jest lwia skała. No dokładnie, to oni się wzorowali pewnie na ty.
Kropla w krople.
Lwia skała, ale beka.
No bez jaj.
Patrz, jak tam idzie jakaś owca na górę. <laughs> Na lwią skałę.
Ke- Kewinek z was poz- pozdrawia i prosi o pozdrowienia.
Dobra. Ej, pozdro, pozdro.
Pozdrawiamy.
E, co to jest naprzeciwko, widzicie to? Tam jest jakby jakiś taki coś.
Widzę.
Tam jest jakby ruiny miasta czy coś, nie?
Ale chodzi ci o tą świątynię daleko? Tam już chyba...
Tak, i tak musimy iść tam, bo tam jest e, kapłan Seta, to wam pokażę, gdzie jest, chodźcie.
No, są tam ruiny.
Uwaga na słonie, bo słonie są bardzo silne.
To środkiem chcesz iść?
No co?
No nie wiem, słonie.
A nie lepiej bokiem? Słonie.
To przyjdziemy, ominiemy słonie, no nosorożca najwyżej wybijemy i tyle.
Dobra, idziemy razem, no jak przeskoczył.
Dobra. Najwyżej będziemy uciekać przed słoniem.
Wszyscy zginiemy.
No nasz ostatnio słoń praktycznie dowalił. Nasz, nasz, nasz słoń. Uwaga na nosorożca, którego prowokujesz. Nosorożec już patrzy, co? Moja hiena! A masz!
Oj, chyba rzeczywiście tak pomyślał.
No, gonicie, gonicie.
Ale one są dwa na dziesięć, no.
No tak, te są silne, te są słabe.
O, szare to są.
Uwaga na słonia.
Uch.
Słoń sobie myśli, co? Mój teren? Moja oaza?
O, ściemnia się.
Co to się tak porobiło nagle ciemno?
Oj, oj.
Słońce zaszło za, tą, za górę akurat. E, tu jest jakieś wielkie rumowisko i ludzie tu mieszkają i psy.
Lol.
Ludzie wychowujące psy.
Ludzie mieszkają z psami?
Tak, lubią się.
No, tak to wygląda.
A na tych pierwszych wioskach też tak było przecież, że mieli te psy w wiosce, nie?
No w sumie tak.
Ej, coś tam daleko. A co to jest tam daleko? Tam taki potwór. A widziałem go chyba raz już, co nie?
Który?
O, to jest ten boss psów.
Lagusie?
O nie, on jest przerąbany.
No. Ten boss psów.
A, Jezu, my go już jednego zabiliśmy, ale tyle się z nim męczyliśmy, człowieku, że łohohoło.
To ja bym tam nie szedł.
Dobra, to go tędy.
No, go tędy.
Tu jest zaraz ta... Ee, tu jest zaraz skała z setem.
Patrzcie, jakie dorodne drzewo. Ej, to wygląda jakieś, jakieś miejsce teleportacyjne. Zacięło mi się, mam laga.
Też mam laga.
Ej, patrz, jakie to wygląda jakby miejsce teleportacyjne. Te skały są tak ułożone.
Ej, pies, pies, pies duży, uwaga! Boss.
No.
O nie, faktycznie. Uwaga, pies mały.
Trzeba uważać, bo on bardzo, bardzo z daleka agruje, ten boss. Bardzo z daleka.
Ej, ej, co to za tutaj ten zwężenie?
Aha. No tam jest jakby przejście, nie? Chodźmy.
Dobra, tylko tym przesmykiem, bo inaczej przypał.
Tylko uwaga na barierę. Nie ma tu gdzieś bariery?
Właśnie nie widać bariery, może to...
Ja też nie widzę.
Nie, no tam dalej są słupy jeszcze barierowe, więc to jest jakby teren.
O, chodźcie tutaj. Co za miejsce? Jakaś pustynia? Taka luźna? Ej, gdzie to?
Wow! Statek tu jest ten kamienny.
Ej, statek!
Tak?
Tylko z druga strona. No.
No to weszliśmy, kółko zrobiliśmy.
Ale jaja. Ale wyprawa. Uh.
Tej, bo tu pod nami, patrzcie, w tą stronę co ja patrzę, tam jest skała z setem.
Ale wyprawa, jesteśmy na statku.
Dokładnie tam, jakbyśmy przeszli.
Tak? No to możemy iść.
Tylko musielibyśmy przejść obok tego bossa.
No to pójdziemy Maxa po lewej albo tędy pójdziemy.
To chodźcie tędy, może przejdziemy. A tędy nie lepiej?
No tylko tędy, no to chodźcie.
Może tą stroną?
Go.
Tą stroną jest chyba lepiej.
Tylko że tu też jest od cholery bossów, pamiętasz? Nie wiem, czy nie będzie tędy lepiej.
No, a może z tamtej lepiej, co? Bo tu są, nie ma gdzie wejść nawet już jak
No.
Dobra.
zejdziemy.
Dobra, skoro tak mówicie.
Go tędy. Naprawdę, bo tam też jest bardzo dużo tych bossów. Dobra, trzeba odpalić zaraz pochodnie, bo się ściemnia.
No, niestety się ściemniło już. Niedługo będzie trzeba myśleć ewentualnie nad jakimś obozem.
Hm, dokładnie.
Myślę, myślę, że trzeba to zrobić prędko. A później powrotny odcinek sobie zrobicie czy coś.
Mówisz, jakiś szybki obóz? Nie, no to nie ma sensu robić powrót tego odcinku, ale się pożegnamy.
Wiesz, jaki to jest kawał drogi?
Nie, no czy ja wiem. Ja bym zrobił jeszcze powrotny odcinek. Może się...
Przecież to jest połowa mapy.
To możemy zrobić przy ołtarzu
No. To zrób.
I jeszcze musisz złapać tego,
coś tu się bije.
To zróbmy, to zróbmy tutaj ten
tego ziomka, nie?
Mówisz cięcie?
obóz, no.
Na tych skałach.
Tak.
No dobra. No to
O nie,
No dobra.
hej.
tu jest boss? Nie, to pies zwykły, dobra.
To tym akcentem kończymy. Elo, elo.
Trzymajcie się, trzymajcie się.
Elo!